Następne udzielenie resortom udziału w głosowaniu, czyli ze względu na dwie kolejne ustawy, które wprowadzamy, które mają informacje na temat, jaki udział mają koła i frakcje, musimy także wziąć pod uwagę resorty. Więc to jest kolejna paczka. I w tej paczce naturalnie informacja o tym, o wdrażaniu struktur takich jak koła i struktur takich jak frakcje. Tak? Czyli tutaj te wszystkie wnioski są opisane i one staną się lub nie, to się właśnie okaże za 5 minut, częścią naszego regulaminu. Więc tak, w tym momencie wniosek numer 40125. Już przechodzimy teraz do właśnie do tego, już przechodzimy w tym momencie do głosowania.